Cześć wszystkim! Teraz w tygodniu byłem dzielnym przedszkolakiem. Pa!
Czy podobało Ci się w przedszkolu?
Tak.
A w poniedziałek znowu pójdziesz do przedszkola?
Tak.
Tak? A co jest najfajniejszego w przedszkolu?
Ten, wszystko, wszystko i kup, kup, kup.
Dzień dobry kochani. Um, dzisiaj kończymy serię, która uważam, że jest chyba największym sukcesem od jakiegoś czasu prowadzenia mojego kanału. Naprawdę chyba najbardziej chciałam podziękować tym wszystkim osobom, które udzielały się w komentarzach we wszystkich ostatnich czterech filmach. Z pierwszego, drugiego, trzeciego dnia oraz tej, tego filmu informującego, bardzo długiego właściwie wyszedł, ale informującego, dlaczego zmieniliśmy przedszkole. Nie ukrywam, że ja się bałam całej tej serii w jakimś stopniu. Um, no nie wiedziałam, czy warto aż tak otwierać się, wiecie, publicznie, ale to, co się działo w komentarzach, nawet moja mama zadzwoniła i mówi, że Iku, jakby to pole komentarzy jest chyba nawet czasami piękniejsze niż film, bo, bo jest piękną, naprawdę piękną kopalnią różnych um, fajnych pomysłów, e, fajnych przeżyć, które po prostu zostaną sobie e, i wiem, że wśród Was jest naprawdę cała sporo, jest bardzo dużo osób, które dopiero w przyszłym roku, za dwa, są mamy nawet w ciąży, które gdzieś tam może za trzy lata e, będą puszczać swoje dziecko e, do przedszkola i myślę, że bez problemu będziecie mogły się cofnąć do tamtych filmów, do tamtych emocji, e, czy na przykład będziecie puszczać w trakcie roku dziecko gdzieś tam do jakiejś placówki. Także bardzo mi się podoba to, jak tam jest pięknie w tych nawet komentarzach zarysowane. No myślę, że taki standardowy układ, czyli pierwszy dzień to jest um, ta wielka ekscytacja dla jednych, dla jednych płacz już od samego początku. E, Większość mam miała kryzys dnia trzeciego. Ewidentnie po prostu trzeci bądź czwarty dzień, e, któryś z tych dni pisaliście, że no był tragi- tragiczny, e, że przy oddawaniu dziecko albo nawet nie chciało wstać z łóżka. No u nas ten trzeci dzień, jak wiecie, no był jaki był i od tego trzeciego dnia jest naprawdę super. W czwarty dzień, a tak jak mówiłam wam, Antka odprowadził tata. Było jeszcze zebranie w międzyczasie i jeszcze bardziej się utwierdziliśmy w tym, że to przedszkole to był bardzo dobry wybór. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego, z tego też, że się rodzice trafili w grupie. Ja nie byłam na zebraniu, <laughs> to mój mąż szedł, jakby mamy taki podział i ja się do takich rzeczy zbytnio chyba nie nadaję. Więc na takie rzeczy chodzi, będzie chodzić mój mąż. Jeszcze w ciąży to się śmialiśmy, że okej, ja mogę różne rzeczy robić, ale na zebrania ty <laughs> będziesz chodzić. Więc no jesteśmy bardzo zadowoleni. I najważniejsze, bardzo zadowolony jest Antek. Dzisiaj piątego dnia mieli przynieść jeszcze do przedszkola kubeczki i szczoteczki, bo będą miały, miały dzieci po śniadanku myte zęby, także uch, w ogóle już super dla mnie, bo wiem, że sporo przedszkoli od tego odchodzi, także ja się bardzo ucieszyłam, że też rzeczy z mojej wyprawki się przydadzą.
I okazało się na zebraniu, że dzieciaki te najmłodsze mogą przynosić swoje zabawki, więc Antek wziął jakiś swój samochodzik i wziął w ogóle i szczoteczkę i ten kubeczek, samochodzik i do mnie mówi: mogę już, mamusiu, biec do, do dzieci, pokazać im, mogę, mogę, mogę. I wiecie, to ja bardziej wieszałam jeszcze rzeczy na szafce, a on już tuptał, czy już może tam biec. I mówię, dobra, biegnij, właściwie po co? No już jak chce, to niech biegnie. I on odwraca się, ale mamusiu, musisz otworzyć mi jeszcze drzwi, bo ja nie mam rączek. I właściwie, że ja byłam tylko potrzebna do tego, żeby otworzyć drzwi do sali i wiecie, tak otworzyłam i on wbiegł, już pobiegł do pani, proszę pani, proszę pani, przyniosłem szczoteczkę. I, i zamykałam te drzwi z takim naprawdę takim ciepłem w sercu, och, jak to brzmi bardzo patetycznie, ale naprawdę czułam... Czułam, że oddaję dziecko w dobre, w dobre miejsce. Trochę gorzej jest z moimi pomysłami co do tygodnia, chociaż udało mi się dzisiaj też zaliczyć trening. Myślę, że od przyszłego tygodnia, wiecie, to ruszy, jeszcze muszę odkopać jakieś góry prasowania i tak dalej, ale myślę, że ten mój plan jest całkiem dobrze opracowany. Jedyną rzecz, którą planuję zmienić, znaczy ja chcę wstawać tak jak wstaję plus minus koło tej szóstej i dzięki temu troszeczkę mam czasu dla siebie. Potem będzie się budzić Antek i ja go nie będę odprowadzać tak szybko. Będę go odprowadzać jakby w tym ostatnim możliwym momencie, kiedy może przyjść do, do przedszkola. I tak dzisiaj na przykład mieliśmy jeszcze taką bardzo fajną godzinę, trochę się pobawiliśmy, trochę mi popomagał w domu. Kupiłam ten ekspres, o którym zaraz powiem, bo chcę też zakończyć, wiecie, lubię jak jest jakaś seria, opowiedziałam na początku, że będę zamawiać ekspres i tak zamówiłam go, więc zaraz Wam o nim trochę opowiem jeszcze szybciutko. Więc Antek teraz robi mi kawę rano, więc to też jest fajne, bo mamusiu, którą sobie wybierasz, więc zrobił mi kawę, schowaliśmy razem łóżko, wiecie, ten poranek nie jest dzięki temu taki chaotyczny i, i, i ja też czuję, że już rano miałam z nim kontakt, więc, więc jakby nie czuję, to jakąś książkę mu poczytałam, więc bardziej chcę popracować nad tymi porankami. No i od przyszłego tygodnia pojadę już ze swoim planem, ale nie będę, słuchajcie, dla Was nagrywać, znaczy będziemy vlogować, oczywiście, że będziemy vlogować, ale jakby no to już jest ostatni ten odcinek i um, ja nie będę wam za dużo mówić o przedszkolu, to od razu Wam mówię, nie będziemy tam mówić o jakichś rzeczach, dlatego że um, miałam pewną dziwną sytuację raz ze żłobkiem, może kiedyś o tym opowiem, ale to pewnie na jakimś live'ie. Dalej uważam, że to jest jedna z najśmieszniejszych historii, jaka wydarzyła mi się, taka, wiecie, jak YouTube wpłynął na moje realne życie, czy coś takiego. Dalej mnie to bawi, ale dało mi to też lekcję, że no to jest jednak internet i jeżeli ja na przykład powiem, nie wiem, że o, Antoś dzisiaj jest niezadowolony, bo na przykład, nie wiem, Jakieś dziecko mu na przykład dokuczało, co jest normalne i takie rzeczy dzieją się w przedszkolu, ale nigdy nie wiem, czy nie ogląda mnie mama tego dziecka na przykład, prawda? Więc no ta strefa przedszkolna zostaje w takiej naszej prywatnej strefie i o tym nie będziemy, gdzieś tam się wiadomo, że będzie przewijać, że nie wiem, o mamy jakiś bal przebierańców, albo będzie vlogmas, tak będzie vlogmas, wiem, już niektórzy otwierają kalendarze, widziałam na YouTubie, więc tak, będzie vlogmas, więc wiadomo, że gdzieś ten wątek przedszkola będzie się przewijał, ale nie będę jakby problemów przedszkola omawiać tutaj e, na YouTubie, także dziękuję Wam jeszcze raz za to, a teraz jedziemy z ekspresem szybko. No i dobra, to jest ten ekspres, który kupiliśmy. E, sorry za te kable jeszcze z tyłu, ale naprawdę nie miałam czasu, żeby tego, to ogarnąć. I czemu ja tego nie kupiłam wcześniej? Po pierwsze, zobaczcie, jakie to jest maleństwo. Ja tak na stronie sprawdzałam wymiary. E, oni chyba tam wymiary pudła dawali. Naprawdę byłam pewna, że to będzie z dwa razy większe. To jest mniej więcej wielkości mojej e, ręki. Tu wrzucamy kapsułkę, zatrzaskujemy. Tam z tyłu jest taki mały zbiorniczek na wodę. E, tu naciskamy mała kawa, duża kawa. No mówię, Antek to ogarnął, więc jakby on nam robi tą kawę, tu naciska. E, I jak podnosimy, to tutaj na dole jest zbiornik na osiem tych kapsułek. Ja po prostu sobie do drzwiczek tutaj z boku przykleiłam, tu bez mixita, i tutaj wrzucam te zużyte e, kapsułki, bo jak wiecie, mówiłam wam, że je można potem oddać do recyklingu. E, ja nie lubię takiego gadania, wiecie, o ja to kupiłam za swoje, ja to dostałam ze współpracy, ale tak, to kupiłam totalnie za swoje. E, I znalazłam, co prawda chciałam czerwony, ale ten biały był, słuchajcie, na promocji i dałam za niego chyba dokładnie dwie stówki albo nawet trochę mniej. W zestawie było jeszcze dwadzieścia tych kapsułek, a dodatkowo jak zarejestrujemy paragon na, kurczę, klubie Nesspresso, coś takiego, to dostajemy sto czterdzieści złotych na wydanie na kawę, czyli tak naprawdę ten ekspres kosztował mnie ile? sześćdziesiąt złotych i mam jeszcze kaw za sto czterdzieści. Znaczy jeszcze ich nie kupiłam, bo uznaliśmy na razie, widzicie, tu są notatki, bo jest po jednej i teraz sobie notujemy. Ja na przykład uznałam, że ta jest ok kawa, ale ta dzisiaj była fe i niedobra, a to mój mąż zrobił rano i powiedział, że no, to jest ok. Problem z tamtym dużym ekspresem był głównie taki, że on najpierw mielił, wiecie, ziarna, więc wyobrażacie sobie, jaki jest dźwięk głośny mielenia ziaren. Potem bardzo głośno jakby przepuszczał wodę, która tak powolutku kapała, a na końcu jeszcze spieniał mleko i to już było takie No i ten proces cały robienia kawy trwał tak ze minutę może, no trudno powiedzieć, tu tylko jakby zaraz po włączeniu jest taki głośniejszy dźwięk, ale no dla mnie jest to porównywalny dźwięk do gotującej się wody, także jeżeli macie, nie wiem, małe dziecko, które się budzi na każdy dźwięk dosłownie, no to wiadomo, że będzie wam to przeszkadzać. No nam takie pojedyncze dźwięki nie przeszkadzają, tamto to było Chyba najgorsze było to mielenie <laughs> kawy, wam powiem. I ten moment, kiedy to wpadało do tego zaparzacza, bo po prostu to było strasznie głośne. Ja spakowałam jeszcze na szybko rzeczy do wysyłki do, z Allegro. W przyszłym tygodniu będę wystawiać też rzeczy na Allegro, więc jeżeli tam macie konto i chcecie sobie zobaczyć, co ciekawego wrzucam, bo będą na pewno jakieś kurtki jesienno-zimowe i takie rzeczy, bo trochę tego mam. Nie wiem, czy nie mam jeszcze geoksów zimowych do sprzedania, także całkiem sporo. Nie wiem, czy geoksy zimowe nawet nie są jeszcze wystawione i trapery mamy na pewno wystawione i to jest chyba najlepsze, najlepsza rzecz, jeżeli sama bym miała coś zareklamować ze swojego Allegro, to te trapery, dziwię się, że jeszcze nie poszły, bo, bo są i w dobrej cenie, ale w stanie też są idealnym, e, więc będę wystawiać coś w przyszłym tygodniu, więc jak co, to sobie wrzucicie tam moje konto do obserwowanych. Lecę po Antka i może jeszcze Antka mi się uda namówić na kilka słów, co on uważa o przedszkolu po tygodniu chodzenia. I tak jak na razie zakładałam, wzięłam też rzeczy do prania. Wzięłam też titoty, jak widzicie na zewnątrz są no, całe czyściutkie. Na dole też jest super. My mamy wszędzie w przedszkolu wykładziny, także nie ma problemów, bo pisaliście, o, a jak będzie jakiś tam problem. No nie, u nas są wykładziny i dużo dzieci w ogóle widziałam w titotach w przedszkolu. Bo nawet Antek raz się śmiał, że bawił się z jakimś chłopcem i też miał titoty, tylko w inny wzorek, tam w dinozaury, także no, idą do prania.
Byłem dzielnym przedszkolakiem i pa, do widzenia.
W domku jestem. A ty gdzie jesteś?
A jak a w domku?
W domku. A powiedz mi, kochanie, masz kolegów w przedszkolu?
Tak.
A jak się nazywają?
Jeden język,
Aha.
drugi Marta,
O, super, no.
a drugi Maja.
I kto jest? I Maja, no super. I bawisz się z nimi?
Taki Krzysztof jest też.
A i jeszcze Krzysztof jest, no świetnie.
I Martynka, i Zosia, i Fatom.
O jacie, ile dzieci tam jest.
Kiedy?
No,
A gdzie ją kupiliśmy?
No gdzie byłeś?
Nie wiem.
W pra?
W Pradze ją kupiliśmy. Tak byłem w zoo tam.
Pracę ją kupili.
Z kim byłeś w zoo?
E, nie wiem.
No kto był z tobą w zoo?
Tomek.
No i tak, Tomek był i mamusia i tatuś.
A dziadek gdzie jest? Ja
Co dzisiaj miałeś, Antek?
po francusku im mówiłem. Kokoci kapele, kokoci kapele, kokoci kapele. Pokażę wam, jak robić kawę.
Proszę, tabletka. Kapsułka znaczy się.
To psułka. No. Tak.
Mhm. Mhm. Kubek. Duża. Duża, duża.